Maniacymotocykli.pl. Sprawdź ciekawe prezenty i gadżety dla motocyklistów. Polecam serdecznie. To nie pali gumy.
Siema wszystkim, przyjechałem sobie postuntować. Deszcz zaczął padać, przejedziemy się do lasu, pośmigamy sobie trochę po lesie, ukryjemy się przed tym deszczem. Mokry asfalt jest, to już nie podriftuję sobie za dobrze. Za ślisko będzie mi. Hehe, nogę zabrałem z ziemi, to tak pół kółka zrobiłem. Będę starał się zadbać o to, żebyście mieli czysty obiektyw, ale jednak pada, więc może być trudno trochę dla mnie. Jest tutaj tablica zakryta, niewidoczna, bo tutaj chyba nie można wjeżdżać. Jest jakiś szlaban. Ale pomalutku tak sobie na supermoto, wiecie, nawet nie ryjąc ni nic, no. Patrzcie, lejąc tutaj zobaczyłem, że jest taki fajny zjazd i tutaj między drzewami gdzieś mogę pojechać. Tak więc jedziemy tutaj. Elegancko ubrany jestem, taki dresik cieniutki, ludzie. Normalnie, wiecie, to na freestylu poleciałem, bo miałem jeździć jutro, ale jutro też ma lać i teraz miało jeszcze nie padać, ale już zaczęło padać. A ja akurat jazdy miałem i myślę, no wrzucę motor na pakę, no co, ja nie wrzucę. Może akurat się uda pośmigać. No i właśnie tak się znalazłem tutaj. Ale przednia tarcza mi piszczy, muszę wrzucić tą większą z adapterem. Będzie mi na pewno też lepiej stopale robić. Trochę ostatnio KTM-a zadbałem, bo zrobiłem już lagi, nie cieknął. Tak więc jakby jest progres. Ej, o kurde, ale dziura, ale bym się wwalił. Ej, to jest hopa chyba. Z tamtej strony się napędzają ludzie i tu wskakują. Kurczę, strasznie nie lubię kropli na obiektywie, boję się, że tutaj będzie w tym filmie tego dużo. Staram się wycierać co chwila, ale to też takie montowanie tego filmu, jak wycinanie tej ręki co chwilę. Jak ją przecieram ten obiektyw, to wiecie, nieprzyjemnie się to robi. No ale próbujemy nagrać, może coś będzie z tego, może wrzucę ten film do internetu. O, tutaj chyba się jeżdżą dupcyć. Chusteczek jest dużo i kondony leżą, ja pierdolę, lecę stąd te. <laughs> Kurwa, myślałem, że to jakieś zwierzę, a to kocyk. Ej, ale miejscówka taka, żeby też ognisko rozpalić, tak jak tam widzę. Ktoś palił sobie ognisko. Całkiem spoko, ciekawe gdzie wyjadę, jak będę jechał przed siebie. Cały czas na pewno się kręcę gdzieś koło stąd miejscówki. No hamuwa totalna, widzę jak z obiektywu mi kapie jeszcze woda, nie? Tu w prawo to pewnie zaraz do busa dojadę, lecimy w lewo. Tu gdzie więcej drzew, to może mniej będzie padać na mnie deszcz. Tu jakieś bagno jest, nie? Bez kitu, czuję już pod nogą jak tu miękko. Zawrota. Kurde. Nieprzygotowanie dzisiaj zgłaszam do jazdy. Na moto, kostki na wierzchu, kolanka na wierzchu. Spodnie to takie, że jakbym się wydupcył tam na asfalcie, na stąd miejscówce przy drifcie, to już mogę sobie, kurde, skóry nowej szukać na dupie, o tak powiem, nie? Palę gumę w lesie.
Ale stun. <laughs> Pyr, pyr, pyr. O, zderzaczek jakiś, plasticzki od auta, co tu się działo? O, dojeżdżam chyba do toru dojechałem? No czyli tak jakby wyjechałem z lasu. Teraz jest więcej deszczu. Ale pokażę wam, co się dzisiaj na torze dzieje. Jedzie przed nami driftowa. Ale bym teraz wpadł na tor i podriftował, gdyby był suchy asfalt. Normalnie driftem zakręt bym pokonał na KTM-ie. O, ten fajny bok zajebał. O, dobrze. Lux. Lux Meister. <laughs> O, ten pobocze łapnął, zajebiście. Tak trzeba jeździć. No pewnie, że tak. Bardzo dobrze. Jedziemy dalej. Kurwa, ten bruk to może być taki śliski, że to nie warto na nim wjeżdżać w ogóle na niego. O kurde, a jeszcze mam dużo ciśnienia z tyłu dowalone, bo mi chłopcy zmieniali oponę ostatnio. I ogólnie powiedzieli, że miałem znowu za małe ciśnienie, bo normalnie dętkę to już mam tak od felgi wytartą. Ale powiem wam, że no muszę trochę, o, telefon dzwoni, zmniejszyć to ciśnienie, bo...
Halo.
Co jest?
Robimy jutro streama?
Prawdopodobnie tak, ale później do ciebie zadzwonię, dobra, jak wrócę do domu. O, jedzie gruz. O czym ja mówiłem? A o dętce i oponie, co nie? To więc tak, powiedzieli mi, że mam wytartą dętkę, wysłali mi filmik, no faktycznie jest wytarta. No, nie spuszczałem tego ciśnienia naprawdę bardzo dużo. Tak trochę, żeby ta opona mi się poddawała, bo przy przycieraniu na przykład ogonem i tak dalej, lepiej mieć trochę mniej tego powietrza w oponie, niż żeby było, no to wiecie, na fulla nabite i taki no, tylko skrawek opony wtedy, wiecie, łapie jakby powierzchni tego asfaltu. No i tak, no i wpadłem teraz na taki pomysł, że przy wymianie tej opony felgę od wewnątrz starą dętką wezmę owinę i wtedy dopiero dam na to dętkę, po to, żeby ta dętka po prostu nie wycierała mi się o elementy tej felgi, wiecie, metalowe, kurwa. Tylko na dętce zwykłej to się opierało, nie? I wtedy powinno być lepiej, wtedy będę mógł zmniejszyć ciśnienie i po prostu nie bać się, że mi ta dętka się zaraz wytrze, no. Tak jak do tublisa się okleja felgę od wewnątrz, żeby tublis się nie wycierał, to tak samo zrobię po prostu z tą dętką.
Stóję chciałem zajebać, nie jest łatwo. Dobra, jeszcze raz. Ej, coś mi wyszło. Normalnie miałem stuję. Co jest? Kurwa. Ty, borygo mi wyjebało. Co jest? Ej! <laughs> Ale faza. Wytyfy. Wywaliło mi borygo. Kurwa. Tam zaczęła być już siwucha. W sumie wolno jeździłem strasznie, mógł się nagrzać. Czemu wentylator nie chodzi? A jak go odpalę, to będzie chodził wentylator? Nie chodzi wentylator, powinien się załączyć. Ale mi się smutno teraz zrobiło. Ale jebie od niego. Ciekawe, czy tutaj spłynęło borygo do tego gówna, a jak? Patrzcie. Kurwa. Ty szonie, ty. Abym polatał bokiem sobie trochę. Tak o, gruzikiem. Ale siara. Ja myślę, tam o tak trochę dymu było, myślę, o, nawet coś tam rozpaliła ta oponka trochę, coś tam, wiecie. Dymu było, to kurwa chyba z borygo. Nie można spokojnie jeździć, to zabija nasze motocykle. Jakbym leciał tak na kicie odkręconej, to nic by takiego się nie stało, a ja ciągle pyrkałem sobie powolutku. I jeszcze na koniec tutaj stuję waliłem. No i to jest właśnie później wynik tego, co robiłem, czyli wylane, wyżygane borygo w KTM-ie. Ten napierdala elegancko bokiem. Tutaj o, widać jak wystrzeliło. Ej, kurwa. To jest taki sport, no.
Ja jestem w samochodzie powoli, wracam do domu. Motyw jest taki, że tutaj właśnie ziomek mi podpowiedział, żeby sprawdzić jeszcze czujnik temperatury. Te takie wsuwki, co idą na czujnik temperatury, u mnie były strasznie luźne, przez co mógł ten właśnie wiatrak nie zadziałać. Docisnęliśmy kombinerkami te wsuwki, tak żeby, wiecie, na wcisk to poszło.
<laughs> Ale boka dał, ty. <laughs> BMeczką. No i dobra, i motyw jest taki, że tego, że stan Boryga jest ok. Jak patrzyliśmy we dwóch. Ostatnio jak byłem na Krywlanach, dałem mu wciry ostro dla KTM-a, nie powiem, że nie. Bo kurczę, bo już taką kropeczkę na tych chciałem przed wyjazdem zrobić, wiecie. Jaranie laka tam już było takie srogie, do piątego biegu przybiłem. I wiecie, i napieprzałem ile się da. I mi wtedy wyżygał właśnie też trochę tego Boryga KTM, więc wróciłem do domu i mu dolałem. Ale wtedy wiatrak mi się załączył. I teraz prawdopodobnie za dużo mu dolałem. I jak się nagrzał, to wysrał <laughs> nadmiar tego Boryga. Czajcie, o co chodzi? <laughs> Ja pierdzielę. Wrócę do domu po prostu i co? I tyle, no. Teraz Boryga nie będę dolewał, bo jak patrzyliśmy, mówię, tylko że była też, no... Teraz KTM był nagrzany i stan Boryga był zajebisty, no. Tak więc jakby nie ma co się spuszczać nad tym i dolewać teraz znowu, bo prawdopodobnie po prostu za dużo dolałem niepotrzebnie. Przesadziłem troszeczkę i tyle, nie? Wsio. Mam nadzieję, że czujnik temperatury będzie ok. Teraz będę strasznie pilnował tego. Będę sprawdzał, czy mi się wiatrak załącza. Szkoda, że nie mam tego czujnika temperatury takiego, żeby pokazywał mi, ile jest stopni i przy ilu stopniach się załącza w ogóle ten wiatrak. Też można byłoby zrobić w sumie coś takiego, żeby na dodatkowy przycisk zrobić i wiecie, i załączać sobie ten wiatraczek przy takim srogim jaraniu laka albo jakichś stójach czy coś, nie? Tak miałem kiedyś w CBR-ce i ten ziomek też mi tak podpowiedział, że można byłoby coś takiego zrobić, nie? Ale z drugiej strony nie chcę ingerować w instalację tutaj w KTM-ie i przeróbki jakieś narzucać, takie dodatkowe, które później będą miały wpływ na to, że na przykład jak klient przyjedzie obejrzeć ten motocykl, jak przyjdzie mi do głowy go sprzedać, że kurwa, bo tutaj są kabelki, po co to robiłeś, nie? Wiecie, o co chodzi. Różni są ludzie. A ja też w sumie nie chcę ingerować za bardzo w tą instalację i tutaj robić jakichś dodatkowych przeróbek takich właśnie tego typu, żeby wiecie, żeby rozpruwać coś, dorzucać i tak dalej. To powinno działać. Tak jak jest teraz, nie? Więc będę pilnował i zobaczę, czy będzie mi się odpalał ten wiatrak. Się rozgadałem, ale tak czasami mam. Tam jest KTM, na razie jeszcze działa. <laughs> Mam nadzieję, że dalej będzie działał, bo opony kupiłem. Kupiłem opony do palenia gumy. No takie śmieciuchy eleganckie do upalania. Kurczę, że ja pitole, nie? Więc musi palić gumę, musi być na chodzie ten sprzęt. I tyle, no. Jak wam się podobało, to łapa w górę, sub, komentarz, wbijajcie na Instagrama, do którego macie link w opisie pod filmem, na sklep, gdzie możecie zamawiać ciuchy i wlepy, to nie pali gumy. Strzałeczka, trzymajcie się, elo.